No i witam Was ponownie, moi drodzy słuchacze, i taka mała krótka informacja dla tych, którzy będą chcieli zagrać w Radio Hitsound. Mamy przycisk do rekrutacji na D J-a prezentera Radia Hitsound, a więc wchodzicie na hitsound myślnik f m kropka org, tam jest stronka, od razu tuż pod banerami wyświetla się taki przycisk rekrutacja na D J-a prezentera Radia Hitsound F M. Klikacie, wypełniacie te cztery pola. Tak, możecie wypełnić jeszcze te dalsze pola, które nie są wymagane, ale te cztery są wymagane, na przykład imię, twoja ksywa, twój wiek, adres e-mail, jaki posiadacie, bo to będzie ulepszony kontakt, szybszy kontakt z wami, nie? Bo jeżeli będziecie chcieli grać i tak dalej. Możecie dodać też link do profilu Facebooka, macie jak muzykę, to możecie tym granem wszystkie muzyki wpisać. Link do obróbki, czyli link do próbki, nasz, do obróbki, do próbki waszego głosu i audycji. No i napisać coś o sobie, wiadomo. Ale nie musicie tego robić, tylko po prostu to jest. I klikacie w ten przycisk wyślij zgłoszenie i my sobie odczytujemy. Także bardzo chętnie zapraszam do tego, żebyście wysyłali zgłoszenie. Tak tutaj, dokładnie tak się ładnie wyświetla, jak widzieliście. Ramuleczka, pozdrów na tym. No i nasz czat. Facebook, Discord, TikTok, forum i YouTube. Także zapraszam Was do tego, żebyście do nas zachodzili i mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda. On będzie dodany na wszystkich naszych forach, znaczy na wszystkich naszych kanałach, a więc dowiecie się dokładnie wszystko, co, gdzie i jak. Także zapraszam Was do słuchania Radia Hitsound, zapraszam Was Maniek i reszta ekipy. Dziękuję bardzo za to, że byliście ze mną przez chwilę i chcieliście posłuchać tego, co wam, co mam Wam do powiedzenia. Pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się.